Tutaj mamy gołąbka o numerze 264. 264, tu kolega pan Tomasz zaprezentuje. Jeśli chodzi o jedną stronę, to jest Chytil, syn Iwana Herboc, a z drugiej strony Krzysztof Szkolny, Best Kittel i lotniczka Derau Sablon 62, bo już kojarzę, ta babcia, co miała 60 konkursów w życiu i ponad 21 tysięcy konkursokilometrów w czasie lotów. Także to jest samiczka czy samczyk?
Samiczka.
Samiczka o numerze 264. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 272. Z jednej strony mama to jest Quattro Alvagre Academy Loft. To jest ta samiczka z długiego dystansu, tak?
Z Genus Family Loft.
Z Genus Family, a tata tu jest...
Tata jest Szelens od bratrów Uherkowych.
Aha, czyli to jest Szelens. Jeden z tych dwóch Szelensów, co ostatnio trzymałem w ręce z tych i ciemnych. I to prawdopodobnie będzie co?
To prawdopodobnie będzie zas samica.
Samiczka, taka potężna.
Tak.
Duża samiczka. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 265. Jeśli chodzi o tatę, jest to Szelens. Linia Szelens, bo dziadek ojca to był wnuk Nationala 1 od Herbotsa. A jeśli chodzi o mamę, to mama już tu widzę lotniczka od pana, tak? Tomasz Hanzel pisze, z Olimpia Macha.
Tak.
Z Olimpia Macha tutaj gołąbków, a tata Szelens. I to będzie samiczka, tak?
Samiczka, tak.
Samiczka. I tu jest ostatni gołąbek, którego z gołąbków Marka K do kolegi, który sobie 4 zamówił. Wszystko są samczyki, tu jest jedna samiczka i to jest samiczka no, z najlepszej pary, siostra najlepszej lotniczki Czech. Czyli to, co najlepszego tu u pana Tomasza mogłoby być.
Tak, tak.
Tutaj kolejny gołąbek, samiczka prawdopodobnie, o numerze 249. Jeśli chodzi o mamę, to jest to samiczka z linii Kruger, oryginał od Lubomira Kubaczka. W sekcji samice rozpłodowe prezentujemy jej matkę, a jeśli chodzi o ojca, to jest Thorsten Daum. Też miałem go w ręce, to taki pana lotnik, taki na piersi kojarzę, niebieski, bardzo dobry lotnik. Nie ma pan z niego najlepszego lotnika za parę lat, tak?
Teraz jest za 2 roki.
Za 2 lata najlepszy lotnik to jest tata, także myślę, że bardzo fajna samiczka, bo wyszła kapitalna z budowy, ładniejsza od mamy. Tata dał budowę, fajna para, powiem tak. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 261. I teraz zaczniemy tak. Jeśli chodzi o mamusię, no to jest linia Szelens. Matka była lotowana przez pana Tomasza. Super zawodniczka, pierwsza w kategorii F w OS w 2021 roku, w 2022 też była lotowana, w 2023 była trzecia lotniczka ESO i trafiła do rozpłodu. I jest to mama, to jest linia Szelens, a jeśli chodzi o tatę, to jest Talent Quattro, czyli gołębie na wspólne gołębniki.
Wspólne gołębie.
Jest tu Gaby van den Abele gołębie, Stefan Lambrecht, rodowód będzie na końcu,
Samczyk.
prawdopodobnie samczyk. Tutaj prezentujemy kolejnego gołąbka o numerze 273. Jeśli chodzi o tatę, to jest Akademy Loft. Po gołębiach Ganusa z Pipy zakupionego i z dwóch stron z Ganus, czyli typowo gołębie pod wspólne gołębniki. Jeśli chodzi o mamusię, to ona też wywodzi się z gołębi Greg Rocket, czyli wspólne gołębniki, kto kojarzy, i Kosuba Milan, brat olimpijczyka 761, drugi na olimpiadzie w kategorii A w Czechach, w Czeskiej Republice w 18 roku, pierwszy na olimpijczyk w kategorii A w OS i drugi olimpijczyk w kategorii H OS. I są to gołębie Heremans od Kasuba Milan.
Linia Olimpiady 003.
Czyli linia Olimpiady 003 od Heremansa. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 274. Jeśli chodzi o tatę, to jest Marek Skrbek, samczyk, którego żeśmy już na filmie prezentowali nakrapiany, a mama to jest Johan Zdenek, Gaby van den Abele, linia. Jeśli chodzi o ojca, co pamiętam, wydał panu bardzo dużo dobrych lotników, prawda? Także numer 274, samczyk.
Tutaj mamy kolejnego gołąbka, 267, jest to samiczka. Jeśli chodzi o tatę, to Akademy Loft z gołębi Ganus Pipa Elite i dziadek i babcia to jest Ganus, czyli tata jest 100% Ganus Family. Jeśli chodzi o drugą stronę, babcia Greg Rockert, czyli wspólne gołębniki i Kosuba Milan po bracie olimpijczyka 761, drugi olimpijczyk w kategorii A w Czeskiej Republice w 18 roku, pierwszy olimpijczyk, olimpijska kategoria A OS, czyli w oddziale w 18, pierwszy w kategorii A, drugi w kategorii olimpijskiej H i są to gołębie Heremans, linia 003. Tu mamy kolejnego gołąbka, tym razem coś dla sprinterów. Jest to samczyk o numerze 269. Jest to linia Kitla, bo jeśli chodzi o mamę, to mama to jest córka Kitla, czyli jest to wnuczek Kitla 03 Van de Bulka razy Safyra Leo Heremans, czyli babcia to jest Safyra, dziadek to jest Olimpik, to jest Kittel, a z drugiej strony gołębie Jansen, Kutra Józef, linia Jansen, linia Kitla, bo dziadek jest Jansen, a babcia jest linia Kittel Dirk van de Bulk, wywodząca się z gołębi Les Green oryginałów, które jak wiadomo miał gołębie Van de Bulka Kittle, czyli parowanie na gołębie sprinterskie.
Toto parowanie mi dało 4 pierwsze konkursy.
To parowanie, czyli 4 pierwsze konkursy, zrobiło rodzeństwo z tego łączenia. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, samczyk, niebieski pstry o numerze 263. Jeśli chodzi o tatę, to jest z Iwana Herbotsa i ogólnie linia Herbots jest, jeśli chodzi o tatę, tak?
Tak.
A jeśli chodzi o mamę, to jest to z gołębi Krzysztofa Szkolnego Best Kittel razy Kosuba Milan Derau Sablon, czyli mama to jest krzyżówka gołębi Kittel razy Sablon. Przy czym babcia to jest wspaniała lotniczka, która zrobiła 60 ponad konkursów i 21 tysięcy konkursokilometrów. Derau Sablon, Dziadek Krzysztof Szkolny Best Kittel, a z drugiej strony gołębie Chytila z Herboców z Iwana. Także taki samczyk. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 260. Jeśli chodzi o tatę, jest to Szelens. Jest to Szelens. Jeśli chodzi o mamę, to też jest Szelens. Jest to lotniczka pana Tomasza, która była czwartą lotniczką ESO. W 23 roku miała 12 konkursów, więc została przeznaczona do rozpłodu, a to jest cała mama, jak pan Tomasz mówi, podała się na mamusię, tak?
Tak, akurat barwa jest inaczej, protože ojciec jest takiego koloru, a matka jest niebieska.
Ale pod kolor na tatę Szelensów, a budowa na mamę.
Tak, tak.
Budowa na mamę. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 286. Jeśli chodzi o tatę strony, to jest to gołąbki wspólnogołębnikowe Akademy Loft, wywodzący się z Akademy Loft i Lubomira Kubaczka, Queen Eurita, Queen Algavre, czyli gołąbki na wspólne gołębniki. Jeśli chodzi o mamusię, jest to linia Kittel Dirka van de Bulka, bezpośrednio po Les Green, podwójnym duble Kittel, razy Les Green, wnuczka Kittel, czyli mama to jest bardzo mocny inbred na Kittla. Bardzo mocny, czyli tu pradziadek jest Kittel, pradziadek to jest właśnie Kittel. Tutaj mamy kolejną samiczkę, samiczkę o numerze 250. Jeśli chodzi o tatę, to Thorsten Down, bardzo dobry rozpłodowiec u pana Tomasza, po którym ma najlepszego lotnika za dwa sezony lotowe. A jeśli chodzi o mamusię, mamusia oryginał Lubomir Kubaczek z po Hardy Kruger, Black Hardy, czyli gołębie Krugery. Dziadek jest Black Diamond, Mike Hardego Krugera, razy gołębie Lubomira Kubaczka, Blue Tony, czyli olimpijczyk Kubaczka i córka Toni, czyli inbred na rodzinę olimpijską Blue Tony Lubomira Kubaczka razy Hardego Krugera. Także to jest w rodowodzie od strony mamy oryginał Lubomir Kubaczek, tata oryginał Thorsten Daum. Jest to samiczka.
Mamy tu kolejnego gołąbka o numerze 262. Jeśli chodzi o mamę, mama to jest lotniczka od pana Tomasza, którą przeznaczył do rozpłodu z linii Szelens. Super samiczka w kategorii F to jest, jeśli chodzi o matkę. W 22 roku jako roczna bardzo dobra lotniczka, 8 konkursów. Jako dwulatka w 23 roku była trzecią lotniczką ESO, także została przez pana Tomasza wycofana do rozpłodu i jest to mama linia Szelens. A jeśli chodzi o tatę, to jest Talent Quattro, czyli gołąbki wspólnogołębnikowe Vandenabele, tu od Vandenabele i Mazury, czyli typowy wspólny gołębnik. Kolejny gołąbek o numerze 266. Jeśli chodzi o tatę, tata to jest Szelens. Szelens, którego też żeśmy prezentowali na gołębniku, jak prezentowaliśmy samczyki rozpłodowe i białe piórko jak z Szelensów. Jeśli chodzi o mamę, jest to Olimpia Macha. Olimpia Macha, czyli tutaj znany team z Czech, po pana uchowanej samiczce już u pana Tomasza. To była lotniczka przeznaczona do rozpłodu, mama?
Nie, to była specjalnie wychowana.
Specjalnie wychowana i przeznaczona do rozpłodu.
Wychowana.
A to jest Szelensa, to jest z tego drugiego.
Tego drugiego.
Z tego drugiego, co żeśmy prezentowali bez rodowodu, nie?
Tak, tak.
To jest tego. Poznaję po samiczce, że to będzie jej tata. Tutaj mamy kolejnego gołąbka o numerze 257. Więc tak, jeśli chodzi o ojca, to jest Marcello, oryginał Greg Team. Greg Team, czyli gołębie wspólnogołębnikowe. Tutaj w rodowodzie są gołąbki Marcela Albrechta, czempion Belgii na 2005-2006 roku na długim dystansie z samiczki Paulina. W rodowodzie Grandson Best Par Marcel Albrecht, Daughter, córka siostry Baka. Jeśli chodzi o rodowód, to sobie zobaczycie. Jeśli chodzi o mamę, jest to Olimpia Macha i patrząc w rodowód też mamy gołębie Derau Sablon, wnuczka Fredycho i Van Roy, czyli gołąbki wspólnogołębnikowe na długi dystans. Także wydaje mi się samczyk pod takie dystanse.
Wszystko to są samice też.
Wszystko to są samice. Tu mamy kolejnego gołąbka 259. Jest to Szelens, ponieważ tata to jest Szelens, którego żeśmy prezentowali na wcześniejszym filmie z samczykami rozpłodowymi. Już widzę też po kolorze oka taki ciemny, ciemno nakrapiany, ciemny ubarwienie samiczki. Prawdopodobnie jest to samiczka. Jeśli chodzi o mamę, jest to lotniczka od pana Tomasza, też z linii Szelens, tylko że przeznaczona już do rozpłodu. Czwarta lotniczka oddziału. Później miała w 23 roku 12 konkursów mamusia i trafiła po prostu ta lotniczka do rozpłodu. Jest to jej córka. W ten sposób wygląda. Numer 259. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, samczyka o numerze 284. Jeśli chodzi o tatę, to jest Jochman Zdenek, linia gołębi Van den Abele. Linia gołębi Van den Abele. Jeśli chodzi o mamę, to Lubomir Kubaczek, syn Blutoni, czyli złoty medal. Blutoni to był olimpijczyk Lubomira Kubaczka, to jest pradziadek. I Engelska, Engel Jules and Jules Les. Rodzice panu wydały od tego gołąbka.
Samiczka jest moja.
To jest nowe połączenie, tak?
To jest nowe połączenie, a samiczka ta jest od 20 roku u mnie w hodowli jedna z wybitnych.
Tata matka jest w rozpłodzie i bardzo dobre gołębie wydaje, a jest łączona właśnie na gołębie Van den Abele, a jeśli chodzi o mamę, to jest półsiostra lotnika pierwszego rocznych OS i piątego rocznych Czeskiej Republiki w 2019 roku. To jest mama, jest siostrą. Także tutaj linia gołębi Van den Abele 284, nie?
Tak.
Tu jest samiczka o numerze 270, czyli wnuczka Kitla. Wnuczka Kitla Van der Bulk razy Safyra Leo Herebansa, a z drugiej strony jest Józef Kutra, też gołębie Van der Bulk razy Jansen z gołębi Les Green.
Gołąb sprinterski. Pan mówił, że 4 pierwsze konkursy ta para wydała w tym sezonie lotowym, także się już super sprawdziły w sprint.
4 pierwsze konkursy. W tym sezonie lotowym nie, za całą
Za całą, za 4 pierwsze konkursy ta para wydała już w historii. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, pewny samczyk o numerze 288, budowa jak tata, bo widzę już w ręce, jak pan Tomasz trzyma. Jeśli chodzi o tatę, to super gołąb rozpłodowy, wydał panu dużo wspaniałych gołębi, prawda?
Tak, prawda.
Jest to linia, mamy Marka Srka, jego olimpijczyków, gdzie tutaj są Dirka van de Bulka gołębie, a z drugiej strony gołąbki Bliksem van de Nabele od
Zdenka Jochmana.
Zdenka Jochmana, cała strona gołębi Van de Nabele. Także jest tu pewny samczyk o numerze 288. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, numer 258. Tata Marcelo, Greg Team, czyli gołębie wspólnogołębnikowe. Gołębie Greg Team, tutaj w tej linii taty są gołębie Marcela Albrechta, czyli gołębie, gdzie się sprawdzają na długim dystansie i pod wspólne gołębniki. Paulina od Greg Teama, 100% Marcel Albrecht, linia tutaj po siostrze Sister Baka i Grandson najlepszej pary Marcela Albrechta, co będzie w rodowodzie pokazane. A druga strona Olimpia Macha i co ciekawe też linia Derau Sablona, gołębi i Ardena, Arden Van Roy, czyli gołębie długie trasy, gdzie tu piszę w rodowodzie linia szpicowych gołębi na długich trasach, także i podspolne gołębniki i na loty maratońskie.
Tak.
258 samczyk.